Dobrze, było widać taką pozytywną agresję. Czy to paradoksalnie wynik tego przegranego półfinału i się taka chęć odkucia się za to?
No tak, dzisiaj dobrze się czułem w sumie od pierwszego biegu. Trzy razy mogłem wystartować, bo raz byłem wykluczony za ostro weszłem pod Maxa Fricke'a. Dobrze, nic mu się nie stało. No i taki jest żużel.
Ty po swoim upadku też okej wszystko.
Tak, ja zaliczyłem też uślizg, bo wypchnął mnie Brady Kurtz. Pewnie niechcący, no takie sytuacje się zdarzają.
No ten tor dzisiaj był znowu inny, czy taki jak był ostatnio na treningach, taki jak chcieliście? Bo byliście dzisiaj...
Nie, raczej tor był zrobiony dobrze i chyba było widać, że każdy raczej się świetnie czuł, więc nie ma na co narzekać.
Dobra zaliczka to... Dobra zaliczka przed Grudziądzem, ale nie taka, która was by usypiała pewnie, nie? Bo jeszcze wiadomo, jeszcze 15 biegów jest do zrobienia.
Dokładnie, to jest żużel i nieraz ten sport pokazywał, że zdarzają się rzeczy niemożliwe, więc mamy zaliczkę super. Chyba takiej też się nie spodziewaliśmy do końca, ale wiadomo, nie usypiamy, tylko będziemy się przygotowywać jak najlepiej, żeby w tym rewanżu dobrze pojechać.
Po meczu z Toruniem mówiono, że lepiej może bronić tej zaliczki i ta zmiana gospodarza chyba teoretycznie dla was wyszła bardzo dobrze, że jednak pierwszy mecz tutaj pojechał.
Czy w takiej formie, czy na odwrót, no trzeba walczyć i to nie ma zbyt dużego znaczenia, tylko po prostu trzeba wygrywać, jeśli chce dostać jakiś medal.
Ale z twojej perspektywy uważasz, że łatwiej bronić tej zaliczki, czy jednak ją walczyć dopiero w pierwszym meczu?
Ja myślę, że łatwiej jechać na wyjazd, wygrać <laughs> i później tego bronić u siebie.
Jeszcze chciałem zapytać <clears throat> o ten pierwszy bieg twój, bo chyba było po tobie widać, że trochę jednak czułeś tej niepewności w związku z tą akcją na Maxa. Potem już chyba to się uspokoiło po kolejnych dobrych biegach, można tak powiedzieć?
A po czym zauważyłeś tą niepewność?
W sensie, no, pierwszy upadek taki dość tego, potem za chwilę szybko tego Maxa chciałeś minąć. Wydaje się, że mogłeś poczekać chyba z tym atakiem, bo taki był dość ryzykowny ten atak.
Ja myślę, że takie ataki nieraz tu we Wrocławiu widzieliście, więc myślę, że on nie był ryzykowny, tylko normalny.
Patrząc na twoje ostatnie mecze, dla ciebie ten sezon chciałbyś, żeby się kończył, czy wręcz przeciwnie, bo coraz lepiej to wygląda i czy przerwa może ci posłużyć na dobre, bo odpoczniesz, czy jednak chciałbyś kontynuować jeszcze ten sezon dłużej?
Wiadomo, szybko on zleciał, więc chciałbym go kontynuować dłużej. Jesteśmy ku końcowi, więc już powoli myślę nad tym, co poprawić i żeby się dobrze przygotować do kolejnego.
I jeszcze Grudziądz, jakie twoje wspomnienia z tamtym torem?
Jeśli wszystko się zgrywa, te wszystkie puzelki są ułożone, to jest fajnie, więc będę tak pracował, żeby dobrze pojechać.